Cześć, witajcie, z tej strony Pro Players i w tym odcinku pokażemy Wam, jak zatańczyć przed kamerą 10 sekund na Potnych Piaskach. Zapraszam do Tak a propos, jestem dzisiaj z Ciapkiem i razem z Ciapkiem pokażemy, w zasadzie zatańczymy dokładnie tutaj w tym miejscu, na tym molo, tutaj przy tej cukierni, znajdzie się tutaj na tej macie tańczącej znajdzie się kamera. I tutaj przed tą kamerą musimy dowolną emotkę zatańczyć. O, tam Ciapek już doleciał. I no, dobra, o, Ciapek już zatańczył, teraz ja. Teraz moja kolej. Nie wiem, możemy losową dowolną emotkę. Ja mogę Dream. I musimy tak przez 10 sekund. Proszę bardzo, mamy już to zadanie wypełnione. Dziękuję Wam w takim razie bardzo za oglądanie. Przez 10 sekund dostanie 35 tysięcy XP. A więc dziękujemy z Ciapkiem bardzo za oglądanie. Jeżeli się spodobało, zostaw łapkę w górę. No i do zobaczenia do następnego odcinka. Cześć!